O, jedzie jakiś kombajn, słychać. Znaczy się wyścig żniwny w tym roku zaczął. Któż to tam jedzie? Krzysztof gigantem. Widziałeś wuja? Krzychu już leciał kosić.
No a my w krzokach za kurnikiem. Weź no chodź tutaj!
No co tam wuja?
Dawaj, przypnij tę rotacyjną, zanim krowy same się za koszenie wezmą. Zobaczymy, czy działa.
No to jedziemy. Słuchajcie, dzisiaj się zapowiada pierwszy dzień żniw.
To teraz tylko modlitwa, żeby się nie rozleciała jak prasa w zeszłym roku.
To jak? Mogę włączyć?
No dawaj, tylko pomału i uważaj, żebyś Filemona na mortadele nie przerobił. Kręci się tu dzisiaj pod nogami cały ranek. Chyba jakaś zmiana pogody przyjdzie.
Też chcę zobaczyć, jak wuja naprawił sprzęt.
Kręci się jak ksiądz, jak zobaczy nowe dzieci w pierwszej ławce w kościele.
Kocie, z rotacyjną się nie zadziera, ona nie głaszcze.
Dobra, będzie chodzić jak młody po studniówce. Trochę się chwiał, ale szedł. Możesz wyłączyć.
Wuja to jednak coś nie coś potrafi.
Trzymaj się mnie. Patrz na ręce, to za parę lat też będziesz potrafił.
Dobra, to jedziemy ją odstawić gdzieś na ogród, tak żeby w te żniwa nie przeszkadzała. Wuja już kazał młodemu trzydziestkę odpalać i przyczepy poszczepiać. Także, no, nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam te wyczekiwanie na żniwa. Temperatura rośnie, widać już pierwsze kombajny i już wiadomo, że cały miesiąc będzie ciężkiej pracy w polu. Ale to taka ciężka praca, co przynosi mnóstwo satysfakcji. Uwielbiam żniwa. Dobra, tutaj cofniemy, odstawimy i zobaczymy, jak tam Rafałkowi idzie.
Ile wy tej pianki zużyliście?
No, półtora tubki chyba.
Ile? Czy wy wszystkich w domu macie? To się nie dziwię, że takie gluty powyłaziły na całych burtach. No jak to wygląda? A mówiłem, że pianka się rozszerzy po czasie i wystarczy cieniutko smarknąć.
No wiem, ale pierwszy raz to robiliśmy i tak lepiej niż szmatami i workami utykać.
Pianka na bogato, żeby nawet z kosmosu było widać, że przyczepa uszczelniona do wożenia wody. A ten, co tak tańczy po tym podwórku, cofnąć nie umie? Weź mu tam podczep. No patrz, już Antek też żniwa zaczyna. No by ich pierun. A my dalej na podwórzu.
Spokojnie, wuja. Edek już widziałem, header podczepiał, to pewno niedługo pojedzie też. No, Rafałek, możesz cofać. Ale nie tak szybko. Weź sobie polowy wsteczny wrzuć i na spokojnie. Do przodu sobie podjedź i na polowym, bo tak to ci noga odpadnie od wciskania sprzęgła.
No i teraz pomalutku. Kręć w lewo. Teraz w prawo trochę. I tak trzymaj. Ciut w lewo. No dobra, stój. Dobra, masz podczepione. Weź takie duże koło na podwórzu zatocz i podjedź tak samo od strony chlewa. To napompujemy wszędzie powietrza w przyczepach.
Robi się.
No nawet sobie radzi ten mały smród.
No widzisz, wuja, pod naszym okiem to będą z niego ludzie w końcu.
Ale na te gluty z pianki to patrzeć nie mogę. Na przyszły rok kupicie uszczelki gumowe takie do drzwi i... No ej, pierunie! Kurde mol widziałeś, wózek rozjechał.
To żeś Rafałek nawywijał.
Nowiuśki wózek już pogięty. Ech, znowu kolejna robota. Za co też mnie kara boska spotkała, z takimi dwoma się użerać na starość.
Ej, to naprawię, wuja, się nie przejmuj.
Tak jak było już nie naprawisz.
Dobra, wuja przeżywa wózek, to my w tym czasie te koła podpompujemy. Dobrze, że tylko wózek, a nie coś poważniejszego. Weźmie się spawarkę kawał rurki nacktę i pospawa i będzie dalej worki woził. Dobra, to pompujemy, gdzie tu te wentyle są. Tek w miarę było napompowane, widzę. W tym tylnym w sumie też. A tutaj wam jeszcze pokażę ten pokaz artystyczny. No, faktycznie za dużo tej pianki daliśmy od środka i wszystko wyszło z drugiej strony od zewnątrz. Ale no nie myli się ten, co nic nie robi, prawda? Za rok już będzie lepiej, albo tak jak wuja mówi, kupi się gumowe uszczelki i poprzykleja w szczelinach. W Meprozetce dawno nie pompowałem, to pewnie trzeba będzie dobić ciśnienia. Tu jest full, w trzydziestce już było wczoraj napompowane. To jeszcze z drugiej strony sprawdzić i mamy zestaw gotowy do wyjazdu. Już tak wstępnie uzgodniliśmy, że ciapkiem wuja na pole zajedzie, a ja mam czekać w pogotowiu, jakby miało się nie wmieścić na te dwie przyczepy, to osiemdziesiątką po prostu wezmę meprozetkę i przyjadę wykiprować w stodole. A jak wejdzie, to będzie mniej roboty, bo tylko trochę do siewu zrzucimy sobie, a reszta od razu pojedzie do Antka na sprzedaż. Hej, ja zaraz prasę mam zabrać osiemdziesiątką i na wieczór od razu bele będą porobione, tak żeby w tym roku szybko na tamtym polu stanowisko pod rzepak przygotować. W zapasowym, nie na pompie, bo wentyl z drugiej strony jest, mam nadzieję, że nie przebije się jak w zeszłym roku nic. Dobra, światło zgasić i wyczekiwać Edka.
Przepraszam wuja za ten wózek, naprawdę go nie zauważyłem.
Dobra już, Rafałek, się nie przejmuj, jakoś wuja naprawi. Ale musisz bardziej uważać, szczególnie na polu, bo są różne i może wystawać jakiś pniak stary w zaroślach albo jakiś rów mocno porośnięty. To musisz mieć oczy dookoła głowy.
Tak, jeszcze sprawdzam, czy wszędzie dobrze uszczelnione. Co ciekawe, najbardziej te tylne burty mają szpary, bo tak z boku to tam faktycznie delikatnie wystarczyło siknąć i jest dobrze. Teraz tylko jak najmniej otwierać niepotrzebnie burty, to będzie trzymało przez żniwa. No, kolejny kombajn słychać leci szosą.
Ale to nie Edek, to na pewno nie Andoria z Bizona.
Mietek jedzie. Pewno za górą młócić, bo tam widziałem jęczmień mieli posiany.
Skocz tam, Rafałek, zobaczyć, czy może Edka Bizona widać.
Jedzie wuja, jedzie bizon. A jedzie ten łysy taki, aż mu się glaca w słońcu odbija.
Gdzie jedziesz? Moje pole w drugą stronę jest.
Spokojnie, Maniek. Jadę tylko tu za stawkiem mój jęczmień skosić. Jak będę wracał, to na twoje jadę. Także wypatruj mnie, kurde ten. Ja już raz dwa obkoszę i lecę do ciebie. Kombajn mam wyrychtowany. Także prosto z drogi w łan wjeżdżam i koszę. Godzinka, półtora i jestem u was.
A żeby cię pierun strzelił. Znowu czekać, a tu już nosem burzę czuć. Wszyscy żniwują, a my nie. Jak to deszcz spadnie, to jedziemy od razu młody dalej te kombajny oglądać, bo widzisz, pogoda jest, a nie ma czym w polu robić. A teraz weź klucze, przynieś z garażu, jeszcze tu tą prasę dopracujemy trochę.
A już, wiesz, jaki kombajn ci najbardziej pasuje?
Każdy miał swoje plusy i minusy. Obejrzymy najpierw wszystkie, wtedy będzie się można zastanawiać. Kupno kombajnu to już poważna sprawa. Pamiętaj, że potem jeszcze gdzieś na zimę będziemy go musieli schować. Kombajn na dworze stać nie może.
Edka nie widać, a już coś wiatr się ruszył. Wuja kazał do stodoły schować prasę, jakby miało zacząć padać. No, nie mówcie, że nie zdążymy przed deszczem tego wykosić, bo to znowu nam o parę dni wydłuży, a no nie ma opcji. Musimy w tym roku pod rzepak dobrze pole przygotować. Już przecież drugi czy trzeci rok sobie obiecujemy, że w końcu będzie rzepak. A u was jak to wygląda? Od jak dawna siejecie rzepaki? No i już kropi, no to pięknie, pokoszone. Zamykam ciągnik i lecę do wuja się pytać, co dalej.
I co teraz, wuja?
Teraz to już po ptokach, co najwyżej wsiadaj w Poloneza i jedziemy obejrzeć jakiś kombajn. No nie! A ten to wymłócił, ale mnie teraz wnerwił ten Edek. Trochę już żyję na tym świecie młody, ale dawno takiej burzy jak dzisiaj to nie widziałem. Pieruny siarczyste, ogniste, krew nagła zaleje. Dudniło tak, że aż się zląkłem, bo jak wiatr zaczął wiać, to już się bałem, że nam dach ze stodoły porwie. Ale też dawało. Teraz to już spokojnie znów kropi, ale no takiej burzy to się nie spodziewałem. Słuchaj no młody, koszenia i tak już nie będzie. Jedziemy obejrzeć tego matadora, co mi pokazywałeś.
No dobrze, wuja, to wskakuj w Poloneza i jedziemy. Ej, to takiej burzy jak dzisiaj. To nigdy nie widziałem, żeby takie grzmoty były i w ogóle. No, no gdybyśmy mieli kombajn, to byśmy mieli wymłócone.
Mam nadzieję, że deszcz nam nie wymłócił tego jęczmienia. Weź, bo z ciekawości nie wytrzymam. Skręć na to pole, zobaczymy jak ten jęczmień.
A nie zakopię się tym Polonezem?
Mało to ciągników w domu mamy do wyciągania? Ty, a co tam tak sterczy?
No to chyba nasze widły. Heh, Rafałek zapomniał zabrać z łąki. Aż dziwne, że ich nam nikt nie podwędził. No nic, wrzuci się do bagażnika.
Mnie zabraknie, to wam wszystko poginie, jak można widły na łące zostawić. Eee, zobacz tu, jakie jeszcze zielonizna. W tym roku duże żniwa to późno będą na to wychodzi, a jęczmienie jak szybko dojrzały. O choroba! Nie wygląda to za dobrze. No i patrzcie, człowiek tyle serca, tyle pracy w to wkłada, a przyjdzie jedna burza, trochę wichru, deszczu i wszystko leży, jakby tu czołg przejechał. Jeszcze wczoraj to pole stało dumne, kłosy jak złoto się kładły w słońcu, a dziś patrzę i aż serce boli. Ale tak to już jest. Z ziemią nie wygrasz. Ona potrafi dać człowiekowi chleb, ale i pokory nauczy szybciej niż ktokolwiek. Rolnik to nie tylko ten, co sieje i zbiera. To przede wszystkim ten, co potrafi przyjąć porażkę z podniesioną głową. Tyle tu pracy było.
Każdy z nas swoje zdrowie, czas i siły w to wkładał. Człowiek już planował. Tu pójdzie ziarno na siew, tu coś zostanie na sprzedaż, a tu może na śrutę. A teraz plon zniszczony, żniwa będą marne, ale co nam zostało? Trzeba się zebrać w sobie i robić dalej. Bo jak nie my, to kto? Nikt za nas tego nie naprawi. Taka jest nasza dola. Czasem ziemia odda, czasem zabierze. Ale póki mamy siłę w rękach i serce do tej roboty, to się nie damy. I pamiętajcie, najgorsza burza kiedyś przejdzie. A po niej znowu wyjdzie słońce. I znowu coś posiejemy. I znowu coś urośnie. Bo tak już było i tak będzie.
A Antkowe pszenżyto przetrwało.
Ano przetrwało. Lepszą łodygę miało jeszcze nie do końca dojrzało, gdzieniegdzie mu położyło, ale bez porównania z naszym polem. E, kto nam to teraz wymłóci? Jak to całe leży. Ale wiecie, co wam powiem? Jak człowiek nie ma swojego kombajnu, to jest na łasce losu. I właśnie w takich chwilach to się najbardziej czuje. Bo jakby był swój kombajn pod wiatą, to bym dwa dni temu wyjechał i bym ściął, zanim to wszystko walnęło na ziemię. A tak? Musiałem czekać, aż Edek swoje skończy, aż jego kombajn przyjedzie. A pogoda nie czekała.